Zbawienną. Dlaczego? I wcina.
Nie, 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 absolutnie nie. Ale ostre.
W wodzie lubi spływać.
Tak maslina, znači prirodno.
Sosie. Teczki. To musiał być szczęśliwy, niemal tak ja teraz. Ekstra. No i to jest przystawka po prostu super. Naprawdę mięciuteńka ośmiornica. Czuć aromat drewna. Super. Nie trzeba. Ekstraktywnie spadło. Oliwa, sok z cytryny, trochę soli, trufle i najświeższa z możliwych ryba. Niegazowym. Jezu, o majko moja. Cudo.